Hej, dziś przepis na pyszną, chrupiącą prażynkę, warstwę taką chrupiącą do tortu naszego, która składa się z bardzo prostych składników i ważne jest, aby po prostu gramatura była taka sama. 80 g cukru pudru, 80 g mąki pszennej, 80 g białka i 80 g rozpuszczonego masła. Wszystko mieszamy razem na taką maź. Następnie gładzimy na takim papierze do pieczenia, na blaszce i wrzucamy do piekarnika do 160 stopni na 10 do 15 minut, tak aby ta warstwa była chrupiąca i zarumieniona. Tu będziecie wiedzieć, ile dokładnie potrzeba. Ja co prawda robię takie grubsze te warstwy chrupki, dlatego one potrzebują więcej czasu w piekarniku, ale sami możecie to monitorować. Następnie